Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu. Być może oni, patrząc na ten tłum, mieli w sobie poczucie wyższości, lepszości. Może patrząc na ten tłum, mieli poczucie pogardy albo zmęczenie, zniecierpliwienie, przekonanie, że tak dalej być nie może. Być może patrząc na ten tłum, odnajdywali w swoim sercu tylko osąd albo krytykę i być może potrzebowali wielkiego uleczenia. Może Jezus, który przychodzi do swoich uczniów i mówi: żal mi tego tłumu, jakby wylewając swoje serce, ujawniając to, co w tym sercu jest, przekazuje im bardzo wielką lekcję. Patrząc na tych, którzy was męczą, irytują, patrząc na tych, których byście chcieli się pozbyć, patrząc na tych, którzy nie wywołali w waszym sercu żadnego życzliwego uczucia, odkryjcie w sobie, że Bóg się nad nimi użalił, ulitował. Może to zmieni wasze serca. Do zobaczenia jutro.